W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. dziewięćdziesiąt trzy lata temu na przedpolach Warszawy rozegrała się bitwa, która zadecydowała o losach Europy, a również i świata. Oto naród polski stanął do walki z bolszewickim najeźdźcą. Lud Warszawy wspomagał walczących swoją modlitwą, swoją ofiarą. Dzisiaj stajemy jako potomkowie tych, którzy oddawali swe życie, walcząc za niepodległą, za tę ojczyznę, świadomi zadań i obowiązków, jak również i tego honoru, który każdy w sobie nosi. Przepraszajmy Boga, że nie zawsze jesteśmy tymi, którzy stoją na straży, na straży wiary, moralności. Dzisiaj uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny ukazuje nam tę, która jest obleczona w słońce, tę, która jest pełna łaski, tę, która sprawiła, że ten cud nad Wisłą rzeczywiście się dokonał. Witam poczty sztandarowe naszej Straży Pożarnej. Witam władze naszej gminy z panem wójtem Stanisławem Wójcickim na czele. Witam naszą orkiestrę gminną, która uczestniczy w tej liturgii. Witam, kochani, was wszystkich, którzy przybywacie na tę mszę świętą, ofiarowaną w intencji Ojczyzny. Obejmujemy wszystkich, którzy, którym leży na sercu dobro tego kraju, którzy autentycznie zabiegają o to, aby Polska była Polską, aby ta ojczyzna była naszą ojczyzną, abyśmy my o niej sami stanowili. Łączymy się z wszystkimi pielgrzymami, którzy są na Jasnej Górze, tam przed obliczem cudownej Pani, Czarnej Madonny, i którzy tam również polecają Bogu tę ojczyznę. Wdzięczni Bogu za wielkie dzieła, które Bóg dokonuje w naszych sercach, prośmy najpierw o przebaczenie.